Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. W ostatnim czasie mój brat zadał mi pytanie. Słuchaj, oglądam twoje filmy i tak mi przyszło do głowy, czy w ogóle jest w ciągu roku jakikolwiek miesiąc, w którym nie robi się nic w ogrodzie. Odpowiedź moja była taka, oczywiście z nieukrywaną satysfakcją, że nie, nie ma. Nie ma takiego miesiąca, w którym nic nie robi się w ogrodzie. A jak już naprawdę się nie robi, bo jest śnieg w styczniu i w lutym, to są pewne przygotowania, które służą nam do tego, aby ogród latem był piękny. Dlatego postanowiłem pokazać, jak się zmieniał ten mój osobisty ogród w ciągu roku. Pokażemy Wam przekrój od marca właściwie do listopada, jak się, co się zmieniło, co kwitło, te najważniejsze rzeczy. Zapraszam Was na ten odcinek. Ja pracę ogrodowe, jak już ostatnio pokazywałem, zaczynam właściwie w styczniu, kiedy to zaczynam sprzątanie i wtedy ten ogród jest oczywiście albo bardzo szaro-bury, mokry, albo taki jak w tym momencie za mną, czyli cały pokryty śniegiem. I to jest taki czas faktycznie na to, żeby przygotować sobie na przykład rozsady, żeby pomyśleć, jakie wysiać nasiona, bo już w lutym zaczynamy pierwsze siewy. No i luty w naszych ogrodach, szczególnie jeśli ktoś ma na przykład jakąś szklarenkę lub jakieś takie pomieszczenie, gdzie jest chłodniej, to jest czas, gdzie właściwie szalejemy z wysiewami. Z wysiewami warzyw już pierwszych, z wysiewami roślin kwitnących, żeby właśnie latem mieć piękny ten ogród. I u mnie luty właściwie też tak wygląda. Ogrodowo raczej smutno, chociaż jeżeli byłoby dużo słońca, to już pewnie pojawiłyby się pierwsze jakieś e, cebulowe zwiastuny wiosny, jakieś przebiśniegi, może krokusy, e, już e, ciemierniki kwitną, właściwie już od grudnia, więc to już jest taki czas przejścia i oczekiwania. Jak mówimy o oczekiwaniu, to ja oczywiście oczekuję od Was subskrypcji. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam bardzo, bo w tym roku ten ogród będzie wyglądał jeszcze inaczej, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak postępuje, postępują prace w moim ogrodzie i jak ten ogród się zmienia, to zachęcam do subskrypcji. Jesteśmy przy marcu. Marzec to już tak naprawdę ciężka charówka, bo sprzątanie ogrodu, ogród zaczyna, w ogrodzie zaczynają się pojawiać już pierwsze jakieś zielone, fajne em, wschodzące cebulki. Widać już zdecydowanie tulipany, widać już zdecydowanie czosnki, już trawa zaczyna się zielenić i to jest właśnie ten czas, kiedy my najwięcej pracujemy w tym ogrodzie. Wszystkie podcinanie hortensji. E, możemy jeszcze patrzeć i e, na prognozy pogody, ponieważ jeśli mróz idzie, to musimy troszeczkę okryć te hortensje i tak jak mówiłem, pojawiają się już pierwsze e, rośliny cebulowe. Dodatkowo u mnie w ogrodzie, a właściwie na tarasie, już w marcu i na początku kwietnia pojawiły się nowe nasadzenia. Bratki, zawilce, to jest to, co wsadzałem w tym roku w ogrodzie, żeby ten kolor się pojawił coraz wcześniej, żebyśmy mieli już tą wiosnę na skraju marca i kwietnia w takim pięknym kolorze. W ostatnim roku najwięcej zmieniło się i najwięcej pracy właściwie było u mnie w kwietniu. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze pojawiło się mnóstwo nowych elementów. Pojawił się nowy warzywnik, tak, i dużo nowych skrzyni. Pojawił się nowy płot i ogrodzenie z drugiej strony. Płot, który podzielił ogród na kolejne dwie strefy. Powstała piękna strefa warzywna. No i po drugiej stronie tak zwany babciny ogródek z placykiem, na którym coś w przyszłości się pojawi. Bardzo dużo roślin cebulowych zaczęło już kwitnąć, już tulipany, hiacynty się pojawiają. Um, oczywiście te rośliny, które wsadziliśmy wcześniej, też, jak na przykład zawilce, również kwitną. Może na chwilę przystanę jeszcze przy tym um, warzywniku, ponieważ to było naprawdę wyzwanie, żeby stworzyć w tak krótkim czasie e, właśnie e, taką strefę. Dlaczego tak szybko? No bo już czas za chwilę na e, siew tych e, warzyw, na wsadzanie rozsad i trzeba było to szybko zrobić. Udało się, jestem bardzo zadowolony, ponieważ sprawdził się bardzo, bardzo. Zobaczycie, jak on wyglądał w ciągu roku. Naprawdę w lipcu, w sierpniu mm, bardzo pięknie rosły w nim warzywka. No i ta druga strefa po drugiej stronie płotu, tak zwana babcina, gdzie cały czas dosadzałem nowe rośliny, ale tak naprawdę całe piękno w zeszłym roku wyszło dopiero we wrześniu, w październiku. Zobaczycie na dalszych kadrach, jak wyglądała ta strefa e, później. No i przyszedł maj. Maj, czyli właściwie chyba najpiękniejszy miesiąc w roku. Wszystko zaczęło bujnie rosnąć. Rośliny cebulowe pięknie kwitną. Różnorodne odmiany y, tulipanów, które gdzieś pojawiały się na rabatach. Pierwsze byliny, które zaczęły kwitnąć y, Wijąc się pomiędzy tymi tulipanami, naprawdę niesamowicie wyglądały. No i ta świeża zieleń, która pojawiała się na wielu roślinach. Hortensje super przyrastają, drzewa puszczają nowe odrosty, e, zieleń na trawniku naprawdę jest super. No i byliny, które rosną jak szalone. Maj to jest jeden z ulubionych, właściwie chyba ulubiony mój miesiąc. Tak jak w maju byliny bardzo szybko przyrastały, rosły, przygotowały, przygotowywały się właściwie do kwitnienia, tak w czerwcu to już naprawdę oszalały. Zaczęła kwitnąć werbena, e, czosnki ozdobne w pełnej krasie, od tych takich najwcześniej kwitnących do tych już e, później kwitnących, właściwie przez cały czerwiec gdzieś tam e, tak monumentalnie były nad każdą rabatą. Powiększałem rabaty, bo to bardzo ważne. Zacząłem powiększać rabaty już właściwie w maju, więc rabatę tak zwaną włoską powiększyłem do, po to, żeby posadzić na niej jeszcze więcej roślin. Powiększyłem również rabatę słoneczną, którą przedłużyłem do samego końca tego mojego, tej mojej sekwencji w ogrodzie. No i pojawiły się również inne rabaty, ale one będą pewnie dopiero ładne w tym roku. Czerwiec to oczywiście miesiąc, w którym kwitną groszki pachnące. W tym roku na nowym płocie naprawdę się udały. Pod koniec czerwca zaczynają kwitnąć róże i moje róże pnące naprawdę dały w tym roku również tak zwanego czadu. Pięknie, pięknie kwitły, zarówno różowe, jak i te brzoskwiniowe. Fantastycznie się sprawdziły. Zaczęły kwitnąć bodziszki, szałwie i mnóstwo różnych innych jeszcze bylin, które powtarzały swoje kwitnienie i które w, spowodowały, że w lipcu ogród wyglądał naprawdę niesamowicie. No dobrze, to jesteśmy w lipcu. A co w tym lipcu? W lipcu oczywiście warzywnik już daje dużo różnych warzyw. Już pierwsze pomidory, ogórki już naprawdę były, fasolka już była. E, oczywiście zbieraliśmy już sałatę e, i warzywnik naprawdę, naprawdę się e, sprawdził. W lipcu również w strefie babcinej na placyku pojawiły się i ławeczki, i palenisko, które było wykorzystywane przez nas wielokrotnie. Jak się okazało, bardzo lubimy piec kiełbaski nad ogniem, przy okazji siedząc właśnie w tej strefie babcinej, która już zaczynała wyglądać coraz lepiej, bo pojawiały się i rdest himalajski, i, i werbena kwitła gdzieniegdzie i już pierwsze dalie pod koniec lipca gdzieś się pojawiły, no i oczywiście hortensje, które tak naprawdę najbardziej kwitły w sierpniu.
Sierpień. Sierpień w ogrodzie to tak naprawdę mnóstwo roślin, z których możemy robić bukiety za zero złotych. Te słynne bukiety za zero złotych. I ja bardzo często właśnie w sierpniu takie bukiety do wazonu e, robię. Chcę korzystać z tego, co mój ogród mi daje, więc ścinam często rośliny właśnie do domu. Hortensja, werbena to tak naprawdę główne rośliny, które w sierpniu u mnie się pojawiają, ale również lewkonie super, super wyglądają. Więc sierpień to jest takie oczekiwanie już troszeczkę na jesień, bo już pierwsze trawy zaczynają gdzieś kwitnąć, ale tak naprawdę to jest taki spokój w ogrodzie, bo już wszystko jest właściwie docelowych rozmiarów. Już nawet bananowce są bardzo duże i zresztą zobaczcie sobie, jak wyglądały bananowce w sierpniu. I to już tak naprawdę faktycznie takie oczekiwanie troszeczkę na jesień, nie? Ale mm, oczekiwanie oczekiwaniem, ale słuchajcie, my w sierpniu właściwie ruszyliśmy już z projektem naszych koszulek, którą mam między innymi jedną na sobie, więc oczekując na wiosnę, możecie zobaczyć na moją stronę, jakie koszulki z jakimi wzorami dla Was przygotowaliśmy. Są, jest i wzór z bukietem zero złotych, jest i taki wzór Lubię trawkę i relaks z hortensją. Jest też e, dla osób, które nie mają ręki do kwiatów, e, ta nasza e, oczekiwana długo uschlicja, o której wspominałem w kilku odcinkach e, na moim kanale, więc zachęcam. Wrzesień to, jak wiadomo, e, początek właściwie jesieni, ale ogród nadal się nie poddaje, ponieważ cynie kwitną świetnie, dalie pięknie jeszcze kwitną, barbula, która jest właściwie królową tych wrześniowych rabat, przyciąga mnóstwo owadów. No i te moje bananowce już naprawdę wyglądają fantastycznie, a tak naprawdę wrzesień to czas traw, które to właściwie wypuszczają swoje kwiatostany co chwilę. Różnorodne odmiany zaczynają kwitnąć we wrześniu i dają niesamowity efekt takiej lekkości na każdej rabacie. Wrzesień to naprawdę piękny miesiąc. Chyba po maju to mój ulubiony miesiąc, dlatego że pojawiają się pierwsze owoce na niektórych roślinach. Dojrzewają ostatnie warzywa, takie jak na przykład papryka, super się sprawdziła w tym roku. Jeszcze jakieś ostatnie pomidory i tak naprawdę przeplata się to wszystko, kwiaty z owocami, kształty, baldachy z okrągłymi kształtami. Naprawdę niesamowicie to wygląda, dlatego zostawiam Was troszeczkę z tymi kadrami z września, bo one naprawdę są spektakularne.
Jak już jesteśmy praktycznie na końcu naszej podróży przez ten rok w moim ogrodzie, to dajcie znać, jaki miesiąc u Was w ogrodach, na tarasach e, podoba Wam się najbardziej. Czy są to te pierwsze miesiące, tak jak, tak jak moje maj, czy może jest to na przykład sierpień? Dajcie znać w komentarzu koniecznie. A my szybciutko zbliżamy się właściwie już do końca sezonu, bo październik to jest miesiąc, w którym już właściwie ostatkiem sił niektóre byliny kwitną. I tak na przykład werbena patagońska zakończyła u mnie kwitnienie po właściwie czterech i pół miesiąca dopiero przestała kwitnąć. Niesamowita roślina, ale w październiku pojawiają się już faktycznie fajne kolory niektórych roślin, bo się przebarwiają i to też jest super sprawa. U mnie w październiku zdecydowanie mniej tych roślin jest. Październik ja u siebie poświęcam na właściwie sadzenie roślin cebulowych. Doskonale wiecie, że u mnie w tym październiku i w listopadzie, i w grudniu, i jeszcze w styczniu pojawiło się, pojawiło się mnóstwo roślin cebulowych, dlatego żeby właśnie w tym sezonie ta symfonia kolorów na wiosnę jeszcze była większa i żeby te rośliny cebulowe zawładnęły całym moim ogrodem. Więc ja wrzesień poświęcam jednak na czyszczenie rabat i e, wkopywanie roślin cebulowych. I tak właściwie zakończył się sezon ogrodowy u mnie. E, od marca do października, aczkolwiek jak wspominałem na samym początku i w listopadzie, i w grudniu, i w styczniu, i w lutym roboty w ogrodzie jest bardzo dużo. Dajcie znać, czy wy również pracujecie przez cały sezon, cały rok w swoim ogrodzie. I jeszcze raz przypomnę o tym, napiszcie, który miesiąc jest dla Was najlepszy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.